Procesję pamiętam, bardzo byłam przejęta. Chodziłam do przedszkola, to były w Płaszowie takie przedszkole, to się nazywało Ochronka. O, do Ochronki. Do tej Ochronki chodziłam i te siostrzyczki, no wiedziałam, jak one się nazywały, ale już mi w tej chwili nazwa wyleciała z głowy. Na tę procesję do Podgórzaśmy chodziły, bo nie było kościoła w Płaszowie jeszcze wtedy. Przy tej ochronce był taki pokój jeden duży, taki rodzaj takiej kaplicy. W lecie to były ławki na zewnątrz powykładane, ludzie tam przychodzili i tam się odbywały nabożeństwa, ale myśmy do Podgórza, do kościoła chodzili, bo myśmy mieszkali w połowie Płaszowskiej ulicy. Na tym, więc tak, że nam było wszystko jedno, czy do tej ochronki, to na przewozie, nie wiem, czy no, tak jak tam była ta kaplica. No i ja w ten sposób do szkoły jako pięcioletnie poszłam, bo właśnie w tej kaplicy przyszły dzieci na otwarcie szkoły tych klas. No i moje koleżanki, z którymi się na podwórku bawiłam, no więc ja od razu pięcioletnie dziecko pobiegło tam do tej. I pani nauczycielka, która <laughs> zobaczyła, mówi, to ty przyjdź do szkoły. Mówi, niech ci mama kupi tabliczkę, rysik, bo wtedy się rysikiem na tabliczce pisał, gąbka taka wisiała. No i przyjdź do szkoły. Mówi, bo widziała, że rozgarnięte dziecko takie. No i ja poszłam. I proszę wyobrazić, całą pierwszą, po jakimś miesiącu moja mama mówi, słuchaj, ty nie możesz do tej szkoły chodzić, bo ty przeszkadzasz, ty nie jesteś zapisana do szkoły. <laughs> A ja ryczę, płaczę, bo ja do tej szkoły koniecznie chcę iść, bardzo dobrze się w tej szkole. Pisałam tym rysikiem, bardzo dobrze się czułam. I patrzę przez okno, wiem, że czesała mi mama warkocze miałam. I te włosy, bolą mnie ta głowa, ja patrzę, biegnie chłopiec, bo to była koedukacyjna klasa, biegnie, no i wpadł do naszego domu i dzwoni. No i pyta się, czemu Miecia do szkoły nie przyszła? Pani się pyta. Ja mówię, mamo, widzisz, mówisz, że pani przeszkadza, mama, on przyszedł, że pani chce, żebym ja do szkoły poszła. No i tak, i w ten sposób już dali mi świadectwo, pani mnie sama zapisała do tej szkoły i potem cztery klasy skończyłam, do gimnazjum trzeba mieć 10 lat skończone, ale ja nie mam, mam 9, no. Ale dostałam się, zdałam egzamin, dostałam się, no i do matury i w ten sposób. I zawsze byłam najmłodsza, wszędzie i na uniwersytecie byłam najmłodsza, a teraz jestem wszędzie najstarsza od wielu lat.